Panie burmistrzu, witamy. Dzisiaj, mimo że forma nowa, to jednak tematów do rozmowy jest wiele i dlatego warto tą formę podjąć, żeby dzisiaj się spotkać dla naszych widzów.
Dobry.
W piątek 20 minęły 2 lata, od kiedy rozpoczął Pan pracę na Urzędzie Burmistrza Miasta Koła. 2 lata od kiedy mieszkańcy wybrali właśnie Pana na to stanowisko. No i porozmawiajmy o tym, jak minęły te 2 lata, porozmawiajmy o tym, co w te 2 lata udało się zrobić. Ale zupełnie tak na luzie na początku, panie burmistrzu, zacznijmy od tego, jak minęły te 2 lata w ratuszu.
Faktycznie 23 listopada złożyłem przysięgę 2 lata temu przed Radą Miejską. Trzeba powiedzieć, że najtrudniejszym okresem były pierwsze miesiące, bowiem trzeba było sobie tak zorganizować pracę w Urzędzie Miejskim, żeby potem zebrać tego plony, czyli no, mówiąc szczerze, trzeba było dobrać sobie odpowiednich współpracowników z osobami, no, które według mnie <clears throat> nie były kompetentne, trzeba było się pożegnać. I to niestety musiałem zrobić, bo to potem, potem dzisiaj to owocuje pozytywami dla miasta. Natomiast to, co chciałem zrobić, wiedziałem już od samego początku, bowiem to już było zawarte w moim programie wyborczym, aczkolwiek zdawałem sobie sprawę, że nie będzie tego można zrobić od razu w pół roku czy rok.
No właśnie, ale jak spełniła się ta wizja, kiedy zanim objął Pan fotel burmistrza, z pewnością jakaś ta wizja, jak funkcjonuje urząd, jak wygląda praca burmistrza, no to gdzieś poniekąd wiedział Pan, bo przecież był Pan blisko samorządu. Ale czy po 2 latach to, co wydawało się wizją, przypuszczeniem, okazało się faktycznie trafne, czy jednak rzeczywistość zupełnie odbiega od tego, jak Pan sobie to wyobrażał?
Można powiedzieć, że ja jestem mile zaskoczony, ponieważ efekty zależą od współpracy ze współpracownikami. A po drugie, zawsze pamiętam, że były narzekania w naszym mieście, że jak ciężko pozyskiwać środki zewnętrzne, jak ciężko sięgać gdzieś po pieniądze. Dlatego ze swojej perspektywy ciężko mi to zrozumieć, bowiem my pozyskujemy naprawdę dużo tych środków zewnętrznych i tych źródeł jest naprawdę możliwych do pozyskania dużo, więc ciężko mi zrozumieć, jak to było możliwe, że kiedyś tych środków nie można było tyle pozyskiwać. No ale to już nie zależało ode mnie. Wydaje mi się, że kluczem do sukcesu, szanowni państwo, naprawdę jest doskonale dobrana kadra współpracowników i kompetentni ludzie na każdych stanowiskach, nie tylko w urzędzie, ale i w spółkach miejskich.
Każdy kandydat na stanowisko burmistrza, kandydując, posiadał swój program wyborczy. Ile po tych 2 latach punktów zostało odhaczonych, czyli tych, które udało się zrobić, bądź te, które zostały rozpoczęte i niebawem przejdą do realizacji już finalnej?
Te, które udało się zrobić, to chociażby przywrócenie kuchni, stołówek do szkół, wykonanie oświetlenia na skrzyżowaniu Jana Pawła, to też było w moim programie wyborczym. Wiele z punktów mojego programu w tej chwili się właśnie realizuje, chociażby jak przeniesienie punktu selektywnej zbiórki odpadów komunalnych z osiedla Płaszczyzna, powiększenie ilości miejsc żłobkowych, to też jest temat, który obecnie jest realizowany, jak również stworzenie takiego miejsca rekreacji, wypoczynku wokół naszego zamku, to też jest temat, no, który zajmie ileś lat, ale zaczął być również realizowany. Poza tym budowa bloków komunalnych to też jest temat, który w przyszłym roku zaczniemy budowę nowego bloku, więc trzeba sobie zdawać sprawę, że wiele tych zadań, na które pozyskaliśmy środki, inwestycje jeszcze się nawet nie zaczęły, a nawet są na etapie dopiero rozstrzygania przetargów na te inwestycje, prawda? Więc to tak szybko nie działa, natomiast no, wszystko idzie w dobrym kierunku, wszystkie przetargi zostały ogłoszone, część z umów już jest podpisana, więc myślę, że idzie wszystko w dobrym kierunku.
A czego nie udało się, mimo szczerych chęci, osiągnąć i czego na pewno już dzisiaj, po tych 2 latach Pan wie, że nie uda się na pewno w tej kadencji zrobić?
To znaczy nie ma takiego założenia, które mi się nie udało. Jest tylko plan, który wiem, że nie uda się na jedną kadencję, bo jest to za długi. Jak zorganizowanie miejsca rekreacji wokół zamku to nie jest temat na pewno na jedną kadencję. To jest zadanie, które no, przewiduje około 7-8 lat na jego zrealizowanie, ale takich rzeczy niemożliwych w ogóle do zrealizowania nie ma. Jest tylko kwestia, że no, jedno z tych zadań, chociażby jak to, no po prostu będzie musiało dłużej potrwać.
Wspomniał już Pan o tym, że każdy sukces to przede wszystkim mocne fundamenty opierane o ludzi, czyli o segment pracowników urzędu. Jak układa się współpraca przez te 2 lata z urzędnikami, no i to co najważniejsze, z Radą Miejską?
Myślę, że współpraca z Radą Miejską układa się doskonale, o czym chociażby świadczy fakt, że jednomyślnie radni Rady Miejskiej udzielili mi rok temu i w tym roku absolutorium z działalności. Współpraca układa się wzorowo. Myślę, że jest to duża odmienność od poprzedniej kadencji, gdzie widać było wyraźnie te tarcia i spory między burmistrzem a Radą Miejską. Te spory, tarcia niczemu nie służą, bo niestety tracą na tym tylko mieszkańcy. Natomiast pracownicy, myślę, jeśli chodzi o współpracę tutaj z moimi pracownikami w Urzędzie Miejskim, myślę, ta współpraca odbywa się na zasadach przede wszystkim partnerskich. Ja nie jestem żadnym w urzędzie dyktatorem, <clears throat> ani po prostu osobą, która krzyczy, wyzywa, karze, tylko rozmawiam z moimi pracownikami w sposób partnerski. Wydaje mi się, że też to moje wykształcenie prawnicze wiele mi tutaj pomaga w tych kontaktach z moimi pracownikami tutaj w Urzędzie Miejskim i naprawdę te rozmowy odbywają się na zasadach po prostu jak kolega z kolegą, a nie czasem jak nawet przełożony z podwładnym.
A jak zmieniła się struktura organizacyjna urzędu? Czy niektóre wydziały zostały zlikwidowane, połączone, czy są i takie, które po prostu powstały jako nowe twory?
Nie, wręcz ilość wydziałów została ograniczona, bo przypomnę, że funkcjonowało coś takiego jak wydział, na przykład Wydział Oświaty i Wydział Spraw Społecznych, gdzie było dwóch naczelników. W tej chwili mamy Wydział Oświaty i Spraw Społecznych i nie ma żadnego naczelnika chociażby, ponieważ ten wydział bezpośrednio podlega panu zastępcy. Więc to raczej te zmiany przyniosły bardziej oszczędności niż rozdmuchanie administracji.
Porozmawiajmy chwilę o geotermii, bo jest to rzecz ważna dla miasta. Kolejne kroki już takie realne zostały poczynione. Przez te 2 lata, kiedy przyglądał się Pan i miał Pan czas na zastanowienie się co do wizji, jak wykorzystać źródła geotermalne, jak miasto może to wykorzystać na swoją korzyść, nie tylko ciepła, które będzie płynąć w rurach. Jaki ma Pan plan na geotermię nie w kontekście MZEC-u, tylko w kontekście miasta?
Musimy pamiętać, że w ogóle pierwszym etapem związanym z geotermią będzie oczywiście <clears throat> za około 3 lata podłączenie geotermii do naszego miejskiego systemu ciepłowniczego. Ale to jest dopiero moim zdaniem pierwszy etap wykorzystania źródeł geotermalnych w naszym mieście. My z prezesem rozmawiamy już o dalszych krokach, które będą możliwe po tym pierwszym etapie. Nic nie stoi później na przeszkodzie chociażby dla produkcji prądu dla mieszkańców miasta. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby sieć geotermalną pociągnąć do naszego basenu. Jest to stosunkowo nieduża odległość od term, ale przede wszystkim musimy sobie też zdawać sprawę, oprócz ochrony środowiska i redukcji emisji CO2, Dużo zyska nasza spółka finansowo, bowiem nie będzie musiała kupować emisji, uprawnień do emisji CO2, a tym samym no, te pieniądze zaoszczędzi, nie będzie tego kosztu, a tym samym na pewno cena ciepła w naszym mieście nie wzrośnie. No, jest to krok milowy dla rozwoju miasta, bowiem otwierają się w ogóle całkowicie nowe perspektywy i przed naszą spółką, i przed naszym miastem. Wiemy, jak drożeje prąd obecnie, ile kosztuje prąd i w perspektywie budowy takiej elektrociepłowni, czyli produkcji prądu jeszcze w kolejnym etapie, byłoby to dla naszego miasta no coś wspaniałego, bylibyśmy już w sumie samowystarczalni. Ale również geotermia jako rekreacja, turystyka, wypoczynek. Myślę, pierwszy etap to byłoby pociągnięcie geotermii właśnie do naszego basenu, wybudowanie tam jakichś kilku niecek zewnętrznych i na początek zrobienie tam takiego mini Uniejowa troszkę.
A jak ocenia Pan w perspektywie czasu, ile w takiej optymistycznej wersji potrzeba lat, żeby choć cień tej rekreacji wprowadzić do naszego miasta?
No tak jak powiedziałem, prawie 3 lata zajmie budowa ciepłowni, więc ten drugi etap rozpocznie się no, dopiero za 3 lata przynajmniej. To też zależy od tego, jakie będą środki zewnętrzne dostępne do pozyskania w celu wykonania takiej inwestycji. Czy będziemy się mierzyć z nią własnym budżetem, czy będzie jakaś możliwość środków unijnych pozyskać. Dzisiaj tego nie wiemy, bowiem no nie wiemy też, <clears throat> jaki będzie budżet Unii Europejskiej i na co. Więc to troszeczkę za wcześnie o tym mówić. Myślę, że cele rekreacyjne, one zaczniemy je realizować 3 lata, kiedy będzie już sama geotermia. Myślę, że należy się cieszyć, bo jesteśmy jednym z niewielu miast w Polsce, w których taka geotermia, instalacja będzie funkcjonować.
Teraz podejmijmy temat kolskiego budżetu. Poinformował Pan na swoim Facebooku, że w najbliższym czasie jest realna szansa uruchomienia projektu, jakim jest kolski budżet obywatelski. Czyli coś, co funkcjonuje w wielu miastach, chociażby w Koninie, kiedyś w Kłodawie. Jaką ma Pan wizję na to? Bo to nie jest łatwy projekt do przemyślenia, do wdrożenia, do zrealizowania.
Przede wszystkim należy powiedzieć, że są miasta, które muszą obowiązkowo wprowadzać budżety obywatelskie i takim miastem jest chociażby Konin. Oni z racji wysokiego budżetu ustawowo muszą wprowadzać <clears throat> budżet obywatelski, ale są również miasta takie jak my, które właśnie Z samej chęci jakby wprowadzenia obywateli we współrządzenie i wydawanie środków publicznych chcą budżet obywatelski wprowadzić. To był między innymi też jeden z moich punktów programu wyborczego. Myślę, że sama procedura budżetu obywatelskiego nie jest dość skomplikowana. Dwie zasadnicze kwestie się tylko pojawiają i spory zawsze. Przy jakiej ilości osób jakby można składać propozycję do budżetu obywatelskiego, jaka liczba mieszkańców może daną propozycję do budżetu złożyć i jaką kwotą ten budżet obywatelski w danym roku będzie dysponował, prawda? Więc to są takie najważniejsze kwestie. Natomiast sama...
A czy ten budżet będzie jeden globalny dla całego miasta, czy będzie podzielony na dzielnice?
Nie, to będzie budżet dla całego miasta. No jesteśmy zbyt małym ośrodkiem raczej, żeby dzielić ten budżet na...
A nie boi się pan burmistrz to, co było na przykład kiedyś w Kłodawie, że osiedla, tam gdzie największa liczba mieszkańców mieszka, gdzie jest skupiona, po prostu swoją ilością przegłosowywała wszystkie projekty na swoją korzyść, a inne osiedla, inne miejsca w mieście no, po prostu nie miały szans.
Nie wiem, no zobaczymy przy realizacji tego budżetu. Myślę, że póki co nie ma chyba podstaw, żeby się specjalnie tutaj tym martwić. Zobaczymy, jak będzie w realizacji to.
A jaką kwotę przewiduje pan burmistrz ulokować do rozdysponowania mieszkańcom?
Nie wiem, ja myślałem początkowo mniej więcej od 300 do pół miliona.
Czyli to nie mała kwota.
Słucham?
Czyli nie mała kwota.
Tak, no dość spora kwota, jeśli chodzi o jako takie małe, małe projekty czy małe zadania.
Skoro jesteśmy już w temacie mieszkańców, czy pana zdaniem Facebook, no wiadomo, w czasie pandemii na pewno, ale tak poza COVID-em, jest to jedyna taka najlepsza forma kontaktu właśnie z mieszkańcami?
Myślę, że jest to dość forma bezpośrednia na pewno kontaktu. No, dzisiejsze czasy dają nam takie możliwości, jak chociażby Facebook. Oczywiście możemy wymieniać wiele minusów tego typu portali społecznościowych, natomiast niewątpliwą zaletą jest bardzo szybki przepływ informacji. No wystarczy wrzucić jednego posta, tego posta udostępni 10 osób, kolejne 10 osób i wiemy, że taka informacja rozprzestrzenia się bardzo szybko. A ważne jest przecież, żeby każda informacja w jak najszybszy sposób dotarła do mieszkańców. Ja rzeczywiście posługuję się Facebookiem, nie wstydzę się tego, bo jest to dla mnie również narzędzie do komunikowania się z mieszkańcami. Ja nie tylko przedstawiam tam codzienne jakby sprawy związane z moją pracą, ale również mieszkańcy piszą do mnie, korzystając z aplikacji Messenger i w ten sposób również komunikuję się z mieszkańcami, co sobie bardzo cenię.
I w jakich sprawach najczęściej piszą?
Piszą w różnych, można powiedzieć, że od spraw związanych z takich egzystencjalnych, związanych chociażby z szukaniem pracy, po również problemy związane z mieszkaniami, z remontem tych mieszkań lub bardzo często również mieszkańcy zwracają czasem bardzo słuszne swoje uwagi na niektóre sprawy w mieście, prawda? Że no, każda taka uwaga jest dla mnie cenna, sprawdzam ją i nie pozostał jeszcze żaden mieszkaniec na pewno bez odpowiedzi.
Ostatni rok to, jak wiemy, pandemia. Ciężki czas dla nas wszystkich. Jak Urząd Miejski w Kole radzi sobie w czasach pandemii koronawirusa? I czy nadal udało się sprawnie obsługiwać petentów? Czy wszystkie wydziały działają bez przeszkód? Czy zostały jakieś wdrożone specjalne zasady funkcjonowania?
Ja w tym miejscu chciałem bardzo podziękować pracownikom Urzędu Miejskiego za ich ofiarność, bo naprawdę, szanowni państwo, oni tutaj dokonują rzeczy dość heroicznych, bo równie dobrze mogliby sobie pójść na chorobowe czy na urlop i w tym stanie zagrożenia, jaki był czy jest, no nie świadczyć pracy, a jednak no, nasi pracownicy stoją na stanowisku, wykonują swoje zadania, szczególnie w tych wydziałach, które no jakby bezpośrednio obsługują swoich mieszkańców. Także no ja jestem godzien podziwu dla pracowników rządu, że pomimo tej sytuacji no, są jednak nasi mieszkańcy obsługiwani. I myślę, że to też zmieni w pewien sposób wizerunek pracownika urzędu, że to nie jest osoba, która przychodzi wypić kawkę, tylko to jest osoba, która nawet w takim stanie zagrożenia jest na stanowisku i pracuje, bo przecież gdyby ich nie było, żaden z mieszkańców nie wziąłby aktu urodzenia, nie wziąłby aktu zgonu, nie złożyłby wniosku o dowód osobisty, więc wydaje mi się, że należy tym pracownikom bardzo podziękować za to, że tkwią na swoich stanowiskach. Ale jest coraz gorzej, muszę powiedzieć, bo absencja w urzędzie z powodów chorobowych i z powodu nakładanych kwarantan na pracowników związanych z innymi sytuacjami, no jest coraz większa i muszę tu Państwu powiedzieć, że z coraz większym trudem dajemy radę obłożyć te stanowiska pracy.
Za chwilę
No, miejmy nadzieję, że nie dojdzie do najgorszego, że zamkniemy urząd.
Mamy listopad, praktycznie zaraz grudzień. Proszę powiedzieć coś na temat projektu budżetu na najbliższy rok. Jakie inwestycje zaplanowane, na co pójdą pieniądze?
Jeśli chodzi o budżet na przyszły rok i inwestycje, chciałem Państwa poinformować, że zaplanowaliśmy w przyszłym budżecie bardzo duże inwestycje, a jednocześnie źródłem ich finansowania będzie kredyt w wysokości około 10 milionów złotych. Są to bardzo ważne inwestycje, których mieszkańcy oczekują tak naprawdę. Między innymi budowa bloku komunalnego, budowa skweru przy szkole numer 1, dokumentację na wiele ulic, dokumentację na rewitalizację parków miejskich 600-lecia i parku Moniuszki, dokumentacja na bloki socjalne, których również w naszym mieście brakuje i tak naprawdę nigdy takie bloki nie były u nas budowane, a są one w tej chwili bardzo, bardzo potrzebne. Więc rzeczywiście no, jest w projekcie budżetu kredyt, ale jest to kredyt na inwestycje, nie jest to kredyt na przejedzenie. Chcemy dzięki temu rozwijać nasze miasto i też chcę uspokoić, <clears throat> że nawet przy tym kredycie nasze wskaźniki zadłużenia miasta nie zbliżają się nawet do granicznych, są mniej więcej w połowie, więc także jesteśmy tutaj zupełnie o to bezpieczni. Jest to budżet na pewno proinwestycyjny.
Zupełnie na koniec, bo aż prosi się zadać to pytanie, skoro takie plany. No to czy planuje Pan kolejną kadencję już dzisiaj?
To znaczy tak, powiem szczerze, że nie zakładałem, czy będę startował na kolejną kadencję, obejmując ten urząd, natomiast <clears throat> teraz widząc, że rzeczywiście wiele spraw idzie pozytywnie, żal mi by było tego zostawić. Tak, wystartuję na drugą kadencję.
Dziękujemy w takim razie za spotkanie wszystkim urzędnikom oraz Panu życzymy zdrowia. Także prosimy przekazać życzenia zdrowia dla wszystkich i nadal pracy dla mieszkańców.
Dziękuję bardzo Państwu, dziękuję Panie redaktorze.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.